Kolejny dzień. Czas zacząć.
Dzień trzeci naszego wyjazdu. Dzień drugi Gamescomu. Ostatni dzień ze strefą biznesową.
Taki... Tak.
Słyszycie mój głos? Ja w ogóle, boli mnie gardło, odbija mi się flegma. Ani wczoraj, nie wiem, ani nie było wieczorem żadnego soczku z kolegami.
To przez zdania.
A człowiek czuje się fizycznie generalnie osłabiony i boi się, że jak wróci do Polski, to go całkowicie rozłoży. Ale już taki głos jest na dzisiaj niefajny, bo wiadomo, wczoraj się bałem oddechu z innego powodu, a dzisiaj boję się oddechu, bo ropień i tak dalej. I można komuś, kurde, taką chmurką.
A więc nie mów do mnie. To, co mi się podoba tu w Niemczech, to to, że można sobie normalnie zrobić recykling jak w normalnym, kurde, kraju. Czyli mam buteleczkę.
To czekaj, może daj, ja będę cię nagrywał.
I o, masz, Hubercie. Ja wrzucam. I patrz, co się dzieje.
Nie pasuje.
<laughs> Nie chcę wciągnąć, ale może tak. Ale popsuliśmy. No, tak może działa.
No. Zeżarło.
Dobra, mamy 25 centów, pokaż.
To nie jest kosz, nic się nie weźmie.
Ja nie wiem, zobaczymy. Myślisz? A, to za pech. Czyli to, tylko
No.
przegraliśmy życie.
Tak oto.
Ale mamy 25, pokaż. Pokaż, mamy 25. Jesteśmy prawie ekologiczni. Dawaj mony.
Gdybyście pytali, tak jest. Nieśliśmy te butelki przez jakieś 5 minut. Po czym jednak okazało się, że musimy je wyrzucić.
Hubert, wyjście z tobą do sklepu zawsze ma urok.
No bo jest trudno.
Opowiedz, co zrobiłeś.
Jest trudno, bo chciałem oprzeć laptopa, chciałem oprzeć o szybę.
Kupiłeś zakupy. Po prostu zrzucił plecak razem z picie.
I plecak spadł sam spadł plecak. Razem z piciem i mi pogniótł puszkę. Jest trudno.
I się wybzdryngoliła troszeczkę w sklepie, jak to mówią.
I ludzie nie mówili szajze wcale, a myślałem, że będą mówić.
No tak, przygody Gamescomowe. Jedna z najbardziej na krawędzi, <laughs> jak do tej pory. Zobaczymy. Idziemy. Chyba Wargaming dziś pierwszy. Przebrani aż miło. Hubert je. <laughs> Patrzcie, co się dzieje.
Rzucili się. Klapki w Lidlu, klapki, kroksy, torebki Louis Vuitton. Biegną, biegną. Jeśli apokalipsa zombie będzie miała miejsce, to będą to gamerzy.
Hubert? Je. Dobre?
Każde.
Czujesz się przekupionym recenzentem gier?
Jakim?
Przekupionym za bruschettę. Jaka ocena? Uwaga.
Z każdym kolejnym gryzem zastanawiam się nad coraz wyższą notą.
Nie, oczywiście żartujemy. Fajny tutaj w rogu widać Total War, hełmik. A kto za tobą siedzi, Hubercie?
Moment.
Nie no, Sabaton. Wczoraj grał i za Hubertem Sabaton. Możecie zobaczyć ukradkiem, nie będę filmował, jak jakaś lama.
No taką... Myślę, że widać całkiem nieźle.
Wiesz, twoja twarz jest jednak <laughs> w całym kadrze.
Teraz?
Nie, spoko, dobra. Patrzcie, jakie niepyszne.
Ja jeszcze zjem takie to. Czekajcie.
No nie będę filmował, jakie jest, daj spokój.
No czemu?
Ja powiem tak, mi nie smakowało 1 na 10. Pozdro.
Okay.
Co będziesz nagrywał?
Star Wars Battlefront 2.
I obiecujesz, że?
Opowiem o tym więcej niż 2 minuty.
Tak, to będzie sukces, bo
Ja nie wiem, jakim to cudem to się działo, ale wszystkie materiały, które nagrałem, są w tym roku sprinterskie po prostu.
dwuminutowe, maksymalnie.
Jak zrobiliśmy God Triggera, to God Trigger, patrzę, mówię do Mateusza, Mateusz, jest źle, ale co? No minuta 47 z materiałem początkowym z intrem. Kurde, to chyba nie wrzucimy tego na YouTube'a. No dawaj na Face'a, dawaj na Face'a.
Materiał na YouTubie, pierwszy vlog. Zapraszam do oglądania, łapkowania. Zapewne jak oglądacie ten trzeci, to w sumie już chcecie oglądać kolejne. Tak zakładam przynajmniej. No a my jesteśmy na EA, bo mają tu dobry internet. I trzeba pracować, więc pracujemy. Hubert poszedł nagrywać. Tam jest Battlefront. Nagrywa gameplay, nagrywa siebie. Też będzie na YouTubie. Znowu bieg w poszukiwaniu pokazu. Jestem na hali 2.2. Muszę być na 4.2. Idę na Elexa. Gry twórców Gothica. Dobiegłem. Udało się. Ale, zaraz, gdzie ja idę? Do 2.1. Ktoś mnie oblał sokiem pomarańczowym, który trzymałem w ręce i cały teraz się kleje. Niepotrzebnie stanąłem w drzwiach, ale oprócz tego, oprócz samej prezentacji mogłem zagrać tego Elexa w końcu. To jest naprawdę przepiękny, nie spodziewałem się, bo Piranha Bytes zazwyczaj robi toporne gry. Jeśli chodzi o animację, nadal ta gra jest toporna. Sam gameplay też, cały system walki to jest typowo Piranha Bytesowe, więc jeśli lubicie takie gry, jak najbardziej. Ja jestem fanem Gothicu, fanem Risenów, więc to jest dla mnie coś, pozycja obowiązkowa, bym powiedział. W portfolio w nadchodzących premierach tego roku.
Cholera jasna. Nadal nie znalazłem Huberta. Jest tak dużo ludzi. Nienawidzę, nienawidzę. A muszę dojść na 13 na pokaz nowej gry od Rebelliona. W halach dla tłumu w hali 8-1. Tragedia. Tragedia jest. Zobaczcie sami. Kolejka do Destiny. Może 3-4 godziny. Kończy się? Nie, za winklem jeszcze dalej. Współczuję tym wszystkim ludziom. Stanowisko Roccata, Six City. Nagrałem właśnie filmik o tej ciekawej grze, połączeniu moby z RTS-em. Całkiem, całkiem nie spodziewałem się, że jak na firmę, która raczej robi sprzęty, pojawi się coś tak bardzo ciekawego. No a ja jestem przy Strange Bridge w Rebellionu. Bardzo ciekawa gra, zapowiada się. Jeszcze nie wszedłem, czekam na Huberta. Może się w końcu pojawi, jeszcze mam chyba 15 minut. Bardzo głośno, bardzo dużo ludzi, chociaż akurat w tym miejscu jest trochę luźniej, to w ogóle mogę się obracać w lewą i prawą stronę. Ale po mojej prawej stronie stoisko Xboxa, drą się. <coughs> Ja też się drę do kamery, aż mnie boli gardło. Popijam soczkiem rabarbarowym. Bardzo dobrym. No i czekamy. Mam nadzieję, że się odezwie Hubert. Boli mnie głowa, boli mnie gardło, bo musiałem się drzeć na tym Strange Brigade. To się nie da się normalnie. Nie da się normalnie porozmawiać z nikim, a nagrać materiał to już w ogóle. Huberta nie znalazłem, czyli się zgubił. Gdzieś bywa, coś robi. Nikt nie wie, gdzie jest, gdzie się znajduje. Miał być na jakimś pokazie. Ludzie do mnie dzwonią, się pytają, gdzie jest, bo go nie ma. <laughs> I co ja mam <laughs> zrobić?
A co tu się dzieje? Koncert? Gdzie? Niemiecki jazz? Nie, to nie koncert. Pokaz drinków. Bez sensu. Wiecie, gdzie kupuje się najlepszy swag świata? Tutaj. Więc jak jesteście ciekawi, gdzie najlepszy swag, to właśnie tam. Hubert się znalazł, okazało się, że siedział na Nintendo, a potem poszedł do Gambitiusa i szuka jakichś gier i dobrze gra i podobno robi materiały. Teraz coś tam poprawia na EA Play. No a ja jestem na Ancestors, więc zaraz zabieram się za nagrywanie materiału. Życie jak w Madrycie, czekanie na kolejne pokazy. No i zajadanie się jedyną dobrą rzeczą w Kolonii, czyli croissantami z szynką i serem. Noszę już cały dzień, jest trochę przesiało, ale okej. Też w sumie jedliśmy wczoraj ciekawego kebaba z Hubertem. Zamiast sosu ostrego do czosnkowego był dodawany sos z ciecierzycy, co miało w sumie ciekawy smak, tylko tak się cholernie później pić chciało.
Więc nie wiem, czy polecam. Aby spróbować dla smaku tak, ale żeby to jeść tak sobie normalnie z każdym kebabem, czy tam czymkolwiek, no to nie bardzo. No ale dla wszystkich fanów hinduskiej kuchni, no to taki kebab to sama przyjemność.
Witam Was bardzo serdecznie, drodzy oglądający. Dostałem plakat z Star Wars Battlefronta od mojego kolegi Artura z Eurogamer.pl. Jest ładny, już wam pokażę. Jest na nim Interceptor. Problem polega na tym, że Artur jeszcze nie wie, że dał mi ten plakat, ale zaraz wróci i mu o tym powiem. Jestem strasznie zmęczony, ale dużo dzisiaj zrobiłem, szczególnie dużo małych gier, no bo w życiu tak jest, że nie tylko dużymi produkcjami się żyje. Próbowałem dostać się na dwie duże gry dzisiaj, na które nie byłem zapisany, to jest Wolfenstein i The Evil Within 2 i niestety Bethesda jest zawsze...
Dobra, Hubert, w skrócie. Nie odwracaj, będę do góry nogami. Gdzie byłeś, kiedy cię nie było? I dlaczego cię nie było? Czego musiałem sam prowadzić vloga dzisiaj cały dzień, no.
Niestety, nie mogę wam tego powiedzieć. Gamescom, ostatni dzień, wieczór, 21:10. Co Mateusz dzisiaj ogarnąłeś?
Kończę się. Oj, dużo. Przede wszystkim polskie gry.
To tak samo jak ja.
Tak.
Zmęczony? Bo ja dzisiaj akurat już nie jestem zmęczony. Rano byłem zmęczony i to bardzo.
W sumie nie, ale poznaliśmy bardzo dużo polskich deweloperów, dlatego wracamy tak późno.
Dziennikarze również.
I też wracamy się z nimi zintegrować krótko.
Tak, bo w tym momencie jesteśmy na 50 metrów przed naszym mieszkaniem i tak naprawdę jesteśmy przy mieszkaniu tylko po to, żeby zostawić rzeczy. Wybaczcie, że się faflunię, ale boli mnie gardło naprawdę mocno. I
Zaraził się od zdania, tak naprawdę.
to jest akurat prawda. I zaraz po tym, jak tylko to ogarniemy, zostawimy rzeczy, to śmigamy na miasto, gdzie być może jeszcze coś nagramy, ale tego nie obiecujemy.
Ale raczej bym chyba był skłonny do tego, żeby po prostu zakończyć ten vlog.
A być może jakieś uśmiechy się pojawią?
W sumie ostatni chyba. Ale na pewno materiały będą się pokazywać jeszcze długo, długo, długo.
Tak, bo nie ma sensu, żebyśmy wam pokazywali, że jesteśmy na lotnisku wracając.
O!
W tym momencie Hubert Pomykała oraz żegnają się z wami z Kolonii.
Mateusz Widut, tak więc...
2017 rok, Gamescom 2017
Tak. Trzeci dzień, ostatni dzień nasz. Tak więc do zobaczenia.
i pozdrawiamy.